No cześć, siemanko, z tej strony Pablito i witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku z serii Spyro Reignited Trilogy sezon trzeci. Ym, no tak, i w tym odcinku pójdziemy sobie tutaj, będziemy lecieli po kolei do lodowego szczytu. Zastanawiałem się jeszcze, czy nie zrobić od razu na początku tej bazy sierżanta Lota, ale chyba po prostu mi się nie chciało. <laughs> Więc postanowiłem y, zacząć od tego, a ewentualnie jeżeli tutaj będzie jakaś jego misja, to dogramy to jakby w odcinku już z jego mapy, tak jak zrobiliśmy to z Sheilą. Fajnie wymyśliłem, co? Dobra. Eee, tak, ten poziom pamiętam ze względu chociażby na... Ten mi się w końcu zajdzie? Zaraz dokończę.
Miałem dziś łowić z Dagiem w przeręblu, ale nosorogi zablokowały ścieżkę i nie mogę się przedostać. Próbowałem porozbijać bloki, strzelając z działa, ale to działo nie strzela prosto. Od rana nie mogę w nic trafić.
Okej. Eee, tak. Eee, pamiętam to z misji pod tytułem trzeba było taką balerinę jakby osłaniać przed nosorogami i to było po prostu mega problematyczne. Oczywiście wtedy, jak było się młodszym. Dobra. Okej. Dobrze, zbieramy, zbieramy. Okej, wyczyścimy sobie wszystko tutaj. Ja nie pamiętam, jaka jest kolejność jakby... Aha, będziemy musieli chyba iść tak czy inaczej po schodach, bo to nas wniesie chyba w tamtą stronę dokładnie. Co my w ogóle tutaj mamy do zrobienia, bo... Znajdź niedźwiedzia polarnego... Aha, no dobra, ile jest? Raz, dwa, sześć jajek i pięćset diamentów. Punkt umiejętności? Poszybuj na piedestał. Dobra. Ja chyba wiem, o który piedestał chodzi, więc myślę, że nie powinno być problemu ze zdobyciem tego punktu.
Jezus Maria, ale wpadłem prosto w ten, nie zauważyłem tego. Dobra, zabieramy od razu motylka. Okej, ten pewnie... No kurczę, zabierz to. Czy tutaj gdzieś na bok? Nie. Dobra. O! Aha. Dobrze, dobrze. Czy tu już mamy na tej półeczce wszystko? Mamy, to cudownie. Dobrze. No kurde. Spyro się zbadżył trochę, bo tutaj jak widzicie mamy taką e, spękaną część tego lodu. No Spyro jako, że na lodzie nie może podskakiwać, tak będziemy musieli tam zeskoczyć stąd. I dopiero tam się dostaniemy pod lód, żeby pozbierać diamenty. Więc taki to myk. Okej. Czy to go zabije? Chyba tak. Świetnie. No. Czemu to nie wybucha? Okej. Głupie pytanie. Dobra, tutaj mamy chyba wszystko, więc... Na pewno tak, dobra, wracamy. Tutaj oczywiście jest więcej diamentów pod lodem. Ciągle zapominam o tym, że jak, jak nie mam Sparksa, to trzeba zbierać wszystko ręcznie. O, jest. Nie mamy jeszcze ani jednego jaja, to trochę takie podejrzane, bo jakby jesteśmy już... O, tam jest jajko. No właśnie to. Czy tu mamy pierwszego... O, gościa, zabiję go stąd. O. Dobra. No, dawaj.
Dobra, ostrzelamy tego czopka. No kurczę, czemu to nie trafia? O, super. No i dobra. To mamy z bańki. Tutaj mamy rakietę. Super. I możemy wbić sobie w takim razie do windy. Yy, nie, nie wbijemy sobie do windy. No nie, ona jest za wysoko. To jakiś jest inny patent w takim razie na tą windę, a na razie przelecimy sobie tutaj do tej jaskini. Wyzbieramy sobie to, co mamy wyzbierać, a do... Okej, chodźmy na razie tutaj. Umarłem. Super. Nie mogłem się doczekać tego momentu. No. O rany. Schowam się tu. Strasznie daleko nas cofnęło, znaczy daleko, no. Może nie jakoś specjalnie daleko, ale... O rany, wszystko trzeba zrobić od nowa. Jesus. I hate it. To też trzeba zniszczyć. Dobra, zrobimy to szybko. No i co? Tamtego ptaka też muszę znowu zniszczyć. Znaczy nie muszę, tylko że ja nie wiem później, w jaki sposób on będzie nas atakował. Kurde, no przecież ja widzę, jak to przez niego przelatuje. To jest dziwne. O, spoko. Co prawda już diamentu za to nie ma, no ale... Co to gada? A, to tamto, dobra. Kij z tym. Okej, załatwieni są ci frajerzy. Czemu Sparks tego nie podnosi? Tak się zastanawiam, jaki on ma problem. Nie, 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 nie.
Okej. Super. On jest jakiś zbadżony czy co? Ja tego nie ogarniam. Serio. Okej, tam mamy schody i chyba stamtąd się dostaniemy do tamtej windy, która nas interesowała wtedy. I chyba przy okazji po jajko. Dokładnie. Maynard? Aha. To taki mały śpioszek troszeczkę. Nie, stamtąd się też tam nie dostaniemy, więc nie ma co nawet próbować. Dobra. Rozwaleni. Hmm, hmm, hmm. Okej, pozbędziemy się tych skrzynek. I tutaj. I tutaj mamy znowu ptaszki. Dostałem trofeum mięso armatnie właśnie. Okej, jeden trafiony. Kurczę, nie umiem tej wysokości jakoś tak dostosować do tego. On tak faluje dziwnie, nie wiem, o co chodzi. O, super. Dobra, i teraz tam możemy sobie na spokojnie przelecieć. Bęk. To nie jest ten piedestał z punktu umiejętności jeszcze. Czy my stąd gdzieś możemy jeszcze dolecieć w inne miejsce? Raczej nie. Ale musimy zjechać tutaj z powrotem na dół, żeby się cofnąć. Znaczy cofnąć, żeby móc wrócić jakby w tamto miejsce. Dobra. Jesteśmy tutaj.
Ej, serio, ten Sparks jest jakiś leniwy, ja nie wiem, o co mu chodzi. No patrzcie. No on tego nie, w ogóle nie ma, nie, nie chcę tego podnosić. Nie wiem why. Okej, tutaj mamy tego gościa. Załatwmy tylko tych, bo to jest koniec poziomu tak czy inaczej. I później tutaj schodkami. Dobra, kaczuszko. Kolejne ptaki nam zostały. Ale czy to nie są czasem te ptaki z początku gry? Przecież one są już zabite. Nie. To nie te. Tam to się chyba zapisało, że one są martwe, więc yy, to nie to. Okej, podejdźmy do niego, niech on da, da nam jajko.
<laughs> Poustawiałem rano lodowe bloki, żeby Bob nie miał szans dotrzeć do przerębla pierwszy. Jeśli chcesz sprawdzić, jak się z niego łowi, pożyczę ci swój sprzęt.
Aha, czyli to jednak nie nosorogi, tylko to był Chet. Ten misio Dag. O Boże, Mazgaj znowu, nie lubimy Mazgai.
A tak przy okazji, nasza gondola jest zawsze do twojej dyspozycji.
No to dzięki. Ku-, nie mogę odwrócić kamery. Okej, dobra, wróćmy się tutaj do Moneybaxa.
Zapraszam, Spyro! Za tymi drzwiami skrywa się najlepszy show wszechświata. Zgadza się! Tańce na lodzie! Akurat mam bilety na cały sezon, ale musisz się szybko decydować!
Jasne, raz się żyje.
Zawsze wiedziałem, że kulturalny z ciebie smok. No śmiało, pokaz zaraz się zaczyna.
Tak, to jest właśnie ta akcja z baleriną, no ale... Jej, jak to jest ciemno, tam było jaśniej. I ta melodyjka taka dziwna właśnie, psychodeliczna, pamiętam. Tutaj chyba nawet nie ma żadnych diamentów do pozbierania, tutaj po prostu jest tylko to jajko. Ciśniemy do tej laluni.
Dziś wieczorem ma się odbyć mój pokaz tańca na lodzie, ale hokeiści wszystko psują. Pojawiają się za każdym razem, gdy próbuję rozpocząć układ i obijają mnie kijami. O, bardzo chciałabym znaleźć partnera. Kogoś odważnego, silnego, przystojnego i fioletowego. Kto zionie ogniem. Pomożesz mi podszlifować mój taniec na lodzie? Nieokrzesani hokeiści okupują taflę, a ja tak bardzo chcę ćwiczyć.
Jasne, sorry, musiałem wziąć sobie łyka kawy. Obronisz łyżwiarkę? Jasne.
Dzięki! Jazda!
O Boże, tutaj oczywiście też widok jest zupełnie inny niż to, co było kiedyś. Nie wiem, czy jest łatwiej, czy trudniej. Jest inaczej. Zdecydowanie inaczej. Bo wcześniej mieliśmy też widok z góry. Okej. To chyba wszyscy. Super.
Udało się! To był mój najlepszy występ, ale jeden z sędziów chyba nie był nim zachwycony. Zamiast różą rzucił we mnie jajem. Proszę, weź je sobie.
Cerny? Carney? Ojej, on wygląda jak ja!
Może na następnych igrzyskach wystartujemy w duecie.
Tak, te różyczki pamiętam jak ten, tylko fajnie, fajnie to wygląda, że to jest tylko tak w jednym miejscu skupione na potrzeby tej cutscenki chyba. Słuchajcie, jestem zachwycony, że to poszło naprawdę tak łatwo, bo pamiętam, że kiedyś się nienawidziłem tej misji. Ze względu na to, że oni byli... To był widok z góry. I to nie było wcale takie łatwe, patrząc tylko tak naprawdę na nią, z której strony ktoś gdzieś wyjdzie. Dobra, zejdźmy sobie tędy, tutaj będzie chyba... Ko- <gasps> Jezu, jak się wystraszyłem. Tutaj będzie chyba kolejna yy, misja. Dokładnie, tutaj chyba będziemy ścigali złodziei jajek. Of course, <laughs> nie pomyliłem się. Tutaj nawet nikt nam zadania nie zleca, tu po prostu musimy ich dogonić.
Tutaj po prawej jest wnęka z diamentem. O Jezu, nie w tą stronę. Także super szarża pełną parą. Ja pierniczę, on biegnie znowu za mną. Jak to się dzieje, że ja ich wyprzedzam? Nie mam pojęcia. Ej, no gdzie on jest? O. No kurde, patrzcie, to jest... To było chore.
Ale to miłe, że oni na nas czekają. O!
Walnąłem go. Becia, <laughs> spoko. Aha, to jest Becia, no dobra.
Okej, tam mamy drugiego. No kurde! Gdzie on pobiegł? Tam na górze jest, ale jak on tam wlazł? Dobra. Nie, no dobrze biegnę, okej. Kurde! Fuck. Dobrze, tu się żyć nie traci, bo bym chyba umarł. Umarłbym tracąc życie. Dobra, to było w ogóle super, bomba. Mogę tam przelecieć? Mogę. Gdzie jesteś? Mały smrolu. Spyro się tak śmiesznie zacina na krawędziach czasami. No i gdzie on jest? No to jest chore. Ja go nie widzę w ogóle, tego gościa. Już chyba wiemy, że to poleci w przyspieszonym tempie. O, tu jest nagle. Dobra. No nareszcie.
Harcerz. Okej, moonwalk. <laughs> Super ci poszło. Okej, i teraz pora na zbieranie diamentów. Ja kogoś jeszcze słyszę ewidentnie. Okej, i tak. Tutaj trzeba to rozwalić szarżą, więc muszę się trochę cofnąć. Uch, okej, tutaj były tylko diamenty, jak widać, jak widzimy. Ale tu jest jeszcze jedno takie miejsce z taką wnęką. Ono było chyba gdzieś tu. O właśnie. I tutaj mamy windę. Także widzicie, tu jest jeszcze bardzo dużo rzeczy do pozbierania.
Oki. Dobra, i teraz, żeby zdobyć punkt umiejętności, to musimy się dostać tutaj. Ogólnie na to musimy wlecieć. Co mu się stało? Ehm... Tylko tak, teraz musimy się z powrotem cofnąć. Okej, i gdzie to było? Tutaj chyba. Tak, tak. Okej, wbijamy do windy. To będzie długa podróż. I... Super. No i mamy punkt umiejętności, bardzo fajnie. Sprawdźmy w tym czasie, ile nam brakuje diamentów. czterysta dziewiętnaście. Poszybuj na podniebną wyspę. Okej. Aha, wyjście jest tutaj, dobra, wychodzimy stąd. I teraz tak. Musimy się cofnąć na tą... Yy... Było takie jedno miejsce, gdzie musieliśmy rozbić jeszcze na przykład głową taflę jeziora. Czy ciągle zastanawiam mnie, jak na przykład dostać się do tamtej windy z drugiej strony. Tu się gdzieś wychodziło, ja to pamiętam. Gdzie nas zaprowadzi na przykład ta winda? A no właśnie. A, i to jest właśnie tutaj. Dobra, super. Wszystko się układa. Mam wszystko? Mam, dobra. Musimy przelecieć sobie teraz też na drugą stronę. O, i tam jest właśnie to jajko i tu jest ta winda. Wszystko się wyjaśniło bardzo szybko. Riz. Okej. Okej, mamy wszystkie jajka, bardzo fajnie. Czy możemy tam wrócić? No raczej nie bardzo. Raczej nie bardzo, ale możemy się wciąż cofnąć. Musimy się cofnąć aż tutaj, do końca mapy. No skocz.
Hmm. Dobra, jesteśmy. Oki, i tutaj rozwalamy głową. Mam nadzieję, że tutaj nic nas nie będzie zjadało, bo oczywiście sterowanie w dziesięć na dziesięć, jak widzicie. Okej, to jest przejście. No i pięknie. Nie musieliśmy się nigdzie wracać, to jest po prostu hit. A właśnie, czekajcie, czy jak ja się cofnę tutaj do tej gondoli, to chyba będę miał bliżej. <gasps> Ale super wymierzyłem skok. Ja pierniczę, jaka porażka. Aha, no ale i tak jest ukończony. I tam jeździ ta gondola. I tą gondolą się przejedziemy. No przecież słabo byłoby tego nie wykorzystać, no nie? No, zawracaj. O, jedzie. Czy spadnę? Ja pierdzielę, o co chodzi, no? To ja w to nie wierzę, to jest niewiarygodne. Po prostu Zoe w końcu straci na mnie cierpliwość. No, jest sobie. Wow! Jezu, znowu bym spadł. Okej, wychodzimy. Rany boskie! Po prostu więcej problemów sprawiło mi wejście na tą gondolę niż yy, ten bonusowy poziom, który, na który tak bardzo narzekałem i którego tak bardzo się bałem.
No i dobra. Mamy to zrobione, mamy punkt umiejętności, fajnie. Wobec tego następnym poziomem, jaki sobie ukończymy, te wieże, nie wiem. Nie, zrobimy sobie yy, tutaj bazę sierżanta Lota. Zrobimy sobie to, to będzie dosyć interesujący poziom. Co on tutaj powie? Wiem, że coś powiesz. Nic. No, także to będzie kolejny poziom, jaki sobie zrobimy. Ja wam bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. Zostawcie po sobie jakiś ślad i trzymajcie się. Na razie, cześć!